Rozwiązanie y, pomagające y, y, jakby oswoić niepełnosprawność... Nie, poczekajcie. Trudno jest mówić sprawnej y, kobiecie o niepełnosprawnościach, które jakby nie dotykają y, mnie bezpośrednio.
Jedna rzecz jest taka, i to mi się uruchamia taki wewnętrzny Janusz, że widzę na przykład Mercedesa wypasionego na miejscu dla niepełnosprawnych i mówię, a to menda. Nie dość, że ukradł, no to jeszcze, prawda, tak się wozi. No i patrzę, no i nagle no, widzę tą karteczkę, mówię, aha, no dobra. I w sumie tak mówię do siebie, cholera, no przecież niepełnosprawny może mieć dobry samochód, co, co, co jest na przeszkodzie, tak?
No. Tobie się obudził wewnętrzny Janusz, a we mnie wewnętrzna Grażyna, bo ja pomyślałam, s***el, bogaty i se załatwił karteczkę niepełnosprawnego jeszcze.
Aha, jednak, jednak pomysł.
Rozumiesz, ja w ten sposób nawet pomyślałam, więc absolutnie jesteśmy ok- okropni w tym stereotypowym myśleniu o ludziach niepełnosprawnych.
Tak.
Michał, a jakie są przykłady dyskryminacji niepełnosprawnych?
Że osoba niepełnosprawna nie może załatwić tyle i nie może zrobić tyle, co osoba pełnosprawna.
Tak. Mi się wydaje, że w tkance miejskiej to się najbardziej odbywa. Wiesz, tych brak, brak podjazdów, schody do urzędu oblodzone są dla mnie nie do pokonania.
Może być, może być.
Wszystkim osobom niepełnosprawnym skrzydła do latania.
Prosto z Tytusa Romka i Atomka. Taśmociągi, ruchome chodniki, niech w końcu to wprowadzą rozwiązanie z wysp nonsensu.
No, nie tylko na lotniskach są wyspy nonsensu, ale niech zaczną być taśmy wszędzie.
Tak.
Jak wyrównać szanse niepełnosprawnych w pracy, jeżeli chodzi o zatrudnianie? Trzeba zacząć zatrudniać niepełnosprawnych.
Rzeczywiście.
Bo to jest wielki problem z zatrudnianiem niepełnosprawnych. No to po prostu zatrudniajmy niepełnosprawnych. Ja wiesz co, jestem y, oburzona pe- pewnego rodzaju posunięciem parę lat temu w polskiej telewizji, gdzie niepełnosprawnego zagrał pełnosprawny, który usiadł na wózku.
W pierwszym odcinku on się zmaga z tą niepełnosprawnością, w drugim się zmaga, w trzecim i on się ciągle zmaga.
Tak, tak. I wszyscy mu współczują i to zawsze dostaje tą rolę przez pryzmat swojej fizyczności na przykład.
Aha.
Że nie wiem, jak na przykład w Grze o Tron jest aktor yy, niskorosły, to, to on nie gra niskorosłego, on, on jest normalną postacią.
On gra syna władcy po prostu.
Dokładnie. Jeżeli jest komisja do orzekania niepełnosprawności, gdzie osoba niepełnosprawna musi przyjść z odpowiednim dokumentem, papierem potwierdzającym jej niepełnosprawność,
Przebijając się przez bariery architektoniczne, które...
tak, urbanistyczne, to ja się pytam tego człowieka z komisji, proszę papier, że pan albo pani ma pełnosprawność.
Mhm. Tak, jest na przykład właśnie, jest w pełni władz poznawczych, umysłowych, jakichkolwiek.
A? Ja bym nie przeszła testu, bo mam dyskalkulię i ja nie mam żadnych umiejętności do liczenia, matematyki. W ogóle nie istnieje coś takiego, że ja mam jakkolwiek ścisły umysł. Ja po prostu dysfunkcja pełna.
Mhm. Czyli twój umysł nie jest ścisły, a jest swobodny.
Tak.
Kończąc to wszystko, też się zastanawiam nad swoim, nad swoimi defektami.
Ja myślę, że ty nie, nie musiałbyś y, się zastanawiać.